C'è una lettera raccomandata per...
Mam list polecony dla ciebie.
Una lettera raccomandata?
List polecony?
Sì, ma c'è qualcosa di...
Tak, ale jakiś dziwny.
Già. È firmata solo con una A.
Masz rację, podpisany tylko literą A.
C'è un assegno.
To czek.
Un assegno.
Czek? O rany, ile pieniędzy.
Caspita, quanti soldi!
Vi prego di usare questi soldi per i bambini.
Proszę was, wydajcie te pieniądze na dzieci. I nic poza tym?
Non c'è altro.
Nie.
È una donazione per i bambini.
To dar dla dzieci.
Ma chissà perché hanno firmato con una A.
Ale dlaczego podpisano go tylko literą A?
Sì, avrebbero almeno potuto scrivere il cognome.
Właśnie, żeby przynajmniej nazwisko.
Forse questa persona che si firma A è...
A może to... Opłaca się ryzykować.
Sembra che i trucchi di Tigre siano peggiorati da quando fa parte della Lega dei
Zdaje się, że sztuczki tygrysiej maski nie są już tak skuteczne, odkąd należy do
Lottatori Mascherati.
Związku Zamaskowanych Zapaśników.
Comunque spero che quei centomila dollari che l'uomo tigre ha vinto, rischiando la sua vita, possano aiutare tutti gli orfanelli.
Mam jednak nadzieję, że te sto tysięcy dolarów, które wygrał ryzykując własnym życiem, pomogą wielu sierotom.
Guardi il mio tulipano, è così carino.
Spójrz na moje tulipany, jakie są śliczne.
Questi fiori sono cresciuti bene perché li avete curati con amore.
Wrosły tak pięknie, ponieważ pielęgnowaliście je z wielką miłością.
Signor Marinos, anche il mio tulipano è sbocciato.
Panie Marinos, mój tulipan również rozkwitł.
Mi dica com'è, la prego.
Proszę mi powiedzieć, jak wygląda.
Sì, Lori, è un bellissimo tulipano rosso.
To piękny, czerwony tulipan, Lori.
Dice davvero, è un tulipano rosso.
Naprawdę?
Tieni, Lori, questo tulipano è stupendo.
Weź, Lori, to jest twój tulipan, śliczny.
Mm, è così morbido e poi è così profumato.
Jest taki mięciutki i miły w dotyku. Musi być rzeczywiście piękny.
Deve essere un bellissimo fiore.
Lori, dove sei, Lori?
Gdzie jesteś, Lori?
Sono qui, vieni.
Tutaj, chodź.
Lori, ma cosa stai facendo?
Co robisz?
Mi concentro per tentare di vedere meglio.
Koncentruję się, żeby móc lepiej widzieć.
Dimmi cosa vedi da dove ti trovi.
Powiedz, co widzisz z miejsca, w którym się znajdujesz?
Beh, vedo un tramonto, un bellissimo tramonto.
Zachód słońca jest piękny.
Non posso toccare il tramonto con le mani come ho fatto con il fiore, perciò non posso sapere com'è fatto, ma è certamente bello come dici tu.
Nie mogę dotknąć zachodu, tak jak dotykam tych kwiatów, ale musi być piękny, jeśli tak mówisz.
Corri!
Biegnij.
Lori, il signor Marino ti sta aspettando, andiamo.
Lori, pan Marinos czeka na ciebie, chodźmy.
Il signor Marino ti vuole parlare, una cosa molto importante.
Pan Marinos? Chcę z tobą porozmawiać w ważnej sprawie.
Vieni, tesoro, devi avere fame.
Chodź, kochanie, musisz być głodna.
Coraggio, mangia, Lori.
Jedz, Lori.
Cos'hai?
Co ci jest?
Signor Marinos, Lori non vuole mangiare.
Panie Marinos, Lori nie chce jeść.
So che sarà una triste notizia per tutti voi, ma Lori deve lasciarci per un po'.
Wiem, że to będzie smutna wiadomość dla was wszystkich, ale Lori musi nas opuścić na jakiś czas. Opuścić?
Lasciarci perché?
Dlaczego?
Perché Lori dovrà frequentare una scuola specializzata per ciechi.
Musi pójść do specjalnej szkoły dla niewidomych.
Una scuola per ciechi vuol dire che le insegneranno a vedere.
Szkoła dla niewidomych? To znaczy, że nauczy się widzieć?
Non proprio così, in quella scuola ci sono insegnanti esperti.
Nie, ale w tej szkole są nauczyciele, którzy dzięki specjalnym metodom uczą niewidomych lepiej żyć.
Con lezioni particolari danno la possibilità ai ciechi di vivere meglio.
No, no, non voglio andare in una scuola per ciechi.
Nie chcę iść do szkoły dla niewidomych.
Ma Lori, un momento fa hai detto che ci saresti andata.
Ale przecież przed chwilą mówiłaś co innego.
Ma io, io non voglio andare in un posto dove non ci sono Giro e gli altri.
Nie chcę iść tam, gdzie są sami niewidomi.
Ti capisco, Lori.
Rozumiem cię, Lori, nam też będzie ciężko bez ciebie.
Anche per me e per tutti noi sarà brutto stare senza di te.
Będziemy bardzo tęsknili, ale ta szkoła jest ważna dla twojej przyszłości.
Faremo la tua mancanza. Cerca di capire. Per il tuo futuro è necessario che tu vada in quella scuola per ciechi.
No, no, non mi importa del futuro.
Nie obchodzi mnie przyszłość, chcę zostać na zawsze z wami.
Io voglio rimanere sempre con voi, signor Marino.
Panie Marinos, proszę mi pozwolić, bardzo proszę, będę robiła wszystko sama, nie poproszę nikogo o pomoc, niech mi pan uwierzy.
Se la prego, mi lasci restare qui. La prego, farò tutto da sola, senza chiedere aiuto a nessuno. Abbia fiducia in me, signor Marino.
Nie potrzebuję niczyjej pomocy.
Posso apparecchiare senza che nessuno mi aiuti.
Nie wierzycie mi, ale potrafię wszystko zrobić sama.
Voi non ci credete, ma io so fare tutto da sola. Oh, io, io voglio restare qui, signor Marino.
Chcę tutaj zostać, panie Marinos.
Se la prego, non mi costringa ad andare alla scuola per ciechi.
Proszę mnie nie zmuszać, żebym poszła do szkoły dla niewidomych.
Ah! La prego, abbia pietà.
Proszę, nie chcę odejść, nie chcę.
Farò tutto quel che dovrebbe fare una bambina normale. Non voglio andare via, non voglio andare via. <laughs> Non voglio andare via. <laughs>
Da quando ho accettato di partecipare agli incontri senza regole della Lega dei Lottatori Mascherati, sono diventato peggio un demone giallo, invece di essere un lottatore onesto come avrei voluto.
Od kiedy zdecydowałem się na branie udziału w walkach Związku Zamaskowanych Zapaśników, stałem się gorszy niż żółty demon, chociaż chciałem być uczciwym zapaśnikiem.
Voglio lottare onestamente.
Chcę walczyć uczciwie, a nawet się nie spostrzegłem, jak zacząłem stosować sztuczki, których nauczyłem się w jaskini tygrysów.
Senza accorgermene, sto usando tutti i vecchi trucchi micidiali che ho imparato alla Tana delle Tigri. Se dovessi usare un colpo simile contro il mio avversario, morirebbe all'istante.
Gdybym wymierzył podobny cios mojemu przeciwnikowi, zginąłby na miejscu.
Se continuo a lottare così, finirò per uccidere qualcuno sul ring.
Jeśli w dalszym ciągu będę tak walczyć, zabiję kogoś na ringu.
Devo assolutamente lottare onestamente.
Muszę koniecznie walczyć fair.
Sei pronta, Lori?
Jesteś gotowa, Lori? Tak. Musimy iść.
Dobbiamo andare.
Coraggio, ragazzi, accompagniamo Lori alla fermata dell'autobus.
Chodźcie, odprowadzimy Lori na przystanek autobusowy. Dobrze.
C'è una lettera raccomandata.
Mam dla pana list polecony, proszę pokwitować.
Il vostro timbro, per favore. Sì? Ecco fatto, grazie.
Dziękuję panu.
È qualche brutta notizia.
Jakaś zła wiadomość?
È un assegno.
Un assegno.
To czek. Czek? Na taką sumę?
Ma sono tantissimi soldi, mi dica da dove arriva.
Kto go przysłał?
Vi prego di usare questi soldi per i bambini e una parte destinateli per gli occhi di Lori.
Proszę, wydajcie te pieniądze na dzieci. Załatwcie operację oczu Lori.
Fate in modo che Lori venga operata.
Pozdrawiam.
Saluti. A. Possiamo guarire i tuoi occhi, hai capito?
Możemy wyleczyć twoje oczy, Lori.
Lori.
Davvero?
Naprawdę?
Un signore sconosciuto ci ha regalato tutti questi soldi, pensa.
Jakiś nieznajomy podarował nam dużo pieniędzy.
Allora finalmente potrò vedere.
Więc nareszcie będę mogła widzieć.
Proprio così.
Tak, Lori.
Oh. Se potrò vedere non dovrò più andare via di qui, vero?
Jeśli będę mogła widzieć, nie będę musiała stąd odejść, prawda?
Ma è
Urrà!
To cudownie.
fantastico, Lori, fantastico!
Urrà!
Hurra! Niech żyje Lori!
Evviva Lori!
Signor Marinos, crede davvero che Lori potrà vedere?
Panie Marinos, myśli pan, że Lori naprawdę będzie widziała?
Per ora non possiamo fare altro che sperare per lei.
Na razie możemy mieć tylko nadzieję.
Aprite.
Szerzej, jeszcze trochę, o tak.
Ancora un po', così. Forbici.
Nożyczki.
Pinze.
Kleszcze.
Asciugare.
Wytrzeć.
Allora, com'è andato?
Jak poszło?
Questo lo devo chiedere al dottore Sato, io non posso rispondere, signore.
Proszę zapytać doktora Sato, ja nie mogę odpowiedzieć.
La prego, dottore, mi dica, com'è andato?
Doktorze, jak poszło?
Beh, non voglio ancora pronunciarmi, ma l'operazione era perfetta.
Na razie nie chcę się jeszcze wypowiadać, ale operacja wypadła idealnie. To mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością.
Questo posso dirlo con certezza.
Sarà in grado di vedere?
Czy będzie mogła widzieć?
Spero che l'esito sia positivo, lo spero anche perché il benefattore è chiamato a...
Mam nadzieję, że wynik operacji będzie pozytywny.
Chi è?
Kto tam?
Come? Non stavi dormendo, Lori?
Nie spałaś, Lori?
No.
Nie. Jak się czujesz?
Come ti senti?
Mi sento benissimo.
Doskonale.
Oh, magnifico.
To cudownie.
Crede davvero che potrò finalmente vedere?
Naprawdę będę mogła widzieć?
Devi avere fede, ma non ti agitare.
Musisz w to wierzyć, ale nie gorączkuj się, odpoczywaj spokojnie.
Riposa tranquilla adesso.
Va bene.
Dobrze.
Sogni d'oro.
Złotych snów.
Quando mi leveranno le bende agli occhi?
Kiedy zdejmą mi bandaże?
Quando quei fiori sbocceranno.
Powiedzieli, że wtedy, kiedy ten kwiat się rozwinie.
Così hanno detto.
Coraggio, Lori, adesso ti toglieremo le
No, Lori, teraz zdejmiemy bandaże.
Chiuda quelle tende, lei, per favore.
Proszę zasłonić okno.
La luce del sole potrebbe far male a questi poveri occhi che sono rimasti per così tanto tempo nell'oscurità.
Słońce jest niebezpieczne dla oczu, które tak długo były w ciemności.
Ora, via quelle...
A teraz zdejmujemy.
Coraggio, cerca di aprire gli occhi, devi avere fiducia, figliola.
Odwagi, spróbuj otworzyć oczy. Uwierz, córeczko.
Andrà tutto bene, vedrai, non c'è niente da temere.
Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Nie ma się czego obawiać.
Ho paura.
Boję się.
Puoi vedere ora, questa è la mia...
Jak widzisz, to moja ręka.
Lori, riesci a vedere?
Czy widzisz swojego wychowawcę?
Mi vedi?
Widzisz mnie?
Signor Marinos, è lei.
To pan, panie Marinos? A więc widzisz.
Proprio così. Allora ci vedi, ci vedi. Lori,
Sì, vedo, vedo, vedo tutto.
Tak, widzę, widzę wszystko.
Lori, tesoro, sono felice.
Lori, skarbie, jaki jestem szczęśliwy.
Signor Marinos,
Panie Marinos,
il cielo è davvero così bello, signor Marinos.
niebo jest naprawdę takie piękne.
Sì.
Tak.
È una cosa fantastica poter vedere.
To cudownie móc widzieć.
Questo miracolo è stato possibile per merito del signore.
Ten cud był możliwy dzięki panu A.
Devi essergli grato.
Musisz być mu wdzięczna.
La signorina Lori, complimenti. Ma vuoi sapere l'ultima?
Gratulacje, Lori.
Beh, dica, cos'è successo?
Chcesz poznać najświeższą wiadomość? Co się stało?
L'uomo che si firma A ha regalato soldi a tutti gli asili del paese.
Człowiek, który podpisuje się literą A, podarował pieniądze wszystkim sierocińcom w kraju.
Una vera pioggia di quattrini.
To prawdziwy deszcz pieniędzy.
Tutto il paese ha detto.
W całym kraju?
Proprio così.
Dokładnie.
E avete scoperto chi è il misterioso benefattore?
Odkryliście, kim jest ten tajemniczy dobroczyńca?
Beh, abbiamo fatto delle indagini, ma senza risultato finora.
Szukaliśmy go, ale jak do tej pory bez rezultatu. Szkoda.
Peccato. Deve essere un uomo molto ricco che non sa che farsene dei suoi soldi.
To musi być bardzo bogaty człowiek, który nie wie, co robić z pieniędzmi.
È falso.
Nieprawda. Pan A nie jest bogaty.
Il signor A non è ricco.
E tu come lo sai?
Skąd wiesz?
Lo sento.
Czuję to.
Ne sono sicura.
Jestem pewna. Nie jest bogaty.
Sono sicura, non è.
Mi spieghi perché dici che non è ricco?
Wyjaśnij dlaczego.
Perché è passato molto tempo.
Ponieważ minęło wiele czasu od tamtego dnia.
E sono certa che ha dovuto lavorare molto
Jestem pewna, że musiał ciężko pracować, żeby zarobić te pieniądze.
per guadagnare tutti quei soldi.
Pan A jest bardzo dobrym człowiekiem.
Io dico che il signor A è un uomo molto buono, è un angelo.
To anioł.
Un'arma segreta per sconfiggere l'uomo tigre?
Tajna broń przeciwko tygrysiej masce. Oto ona.
Quando ci sarà l'incontro con l'uomo tigre vi mostrerò qualcosa di molto interessante.
Kiedy będę z nim walczył, pokażę wam coś bardzo interesującego. Uścisk kobry.
La stretta del cobra, sì, la stretta del cobra! <laughs>
Kobra walczy jak okrutne zwierzę. Jego walka z tygrysią maską składa się z samych fauli.
Basato su una serie di mosse irregolari.
Raz, dwa, trzy, puść go!
Cobra continua a lottare irregolarmente.
Kobra w dalszym ciągu fauluje. Tygrysia maska ma kłopoty.
L'uomo tigre è nei guai. Ma l'uomo tigre resiste.
Ale wytrzymuje.
L'uomo tigre vince, il tigre sconfitto Cobra.
Tygrysia maska wygrywa. Tygrys pokonał kobrę.
È stato un avversario molto forte.
To bardzo silny przeciwnik. Gdybym nie wytrzymał jego uścisku, moje kości zostałyby pogruchotane.
Non avessi reagito a quella stretta del Cobra, le mie costole sarebbero state spappolate.
Uomo tigre.
Tygrysia masko.
Baba, so bene cosa vuoi dire.
Baba, wiem, co chcesz mi powiedzieć.
Ho usato una mossa irregolare in questo incontro.
Faulowałem. To chwyty, których nauczyłem się w jaskini tygrysów.
È una mossa che ho imparato nella tana delle tigri. Se non l'avessi usata sarei già morto.
Gdybym tego nie zrobił, już bym nie żył.
Non dire altro, non avevo intenzione di parlarne per ora.
Nie miałem zamiaru o tym mówić. Spójrz tutaj.
Guarda qui, leggi.
Czytaj.
Credo che un giorno o l'altro vedrò il signore.
Myślę, że któregoś dnia spotkam pana A i do tego czasu będę grzeczna, żeby pokazać, jak bardzo jestem mu wdzięczna.
Fino a quel giorno sarò una buona bambina per dimostrare quanto sono grata.
È meraviglioso.
Teraz, kiedy nareszcie może widzieć, mogę powiedzieć, że opłaca się ryzykować własne życie w walkach Związku Zamaskowanych Zapaśników.
Davvero meraviglioso. Che finalmente posso dire che è valsa la pena rischiare la vita nella Lega dei lottatori mascherati.
Su, vola.
Fruń!
<laughs> Ora ti prendo.
Teraz cię złapię.
Ora ti prendo, ti prendo.
Spójrz. Tęcza.
Guarda l'arcobaleno.
Widzisz?
Che bello, mi sento come se stessi ancora sognando.
Jaka piękna. Wydaje mi się, że jeszcze śnie.
Ma questo non è un sogno.
Ale to nie jest sen. Wiem, bo teraz widzę to na własne oczy.
Sì, lo so, perché lo vedo con i miei occhi ora.
Lori ha aperto gli occhi.
Lori otworzyła oczy i widzi. Teraz moja kolej.
Ora tocca a me e cambiare modo di combattere.
Muszę także przejrzeć i zmienić sposób walki, tak jak pan Baba, walczyć używając tylko znakomitej techniki.
Le mosse del maestro Baba sono chiare. Combattere totalmente usando una tecnica eccezionale. Devo acquistare questa tecnica che possa sempre garantirmi la vittoria.
Muszę opanować technikę, która zawsze zapewni mi zwycięstwo. Nie powinienem stosować podstępnych chwytów, których nauczono mnie w jaskini.
Non devo usare quelle mosse micidiali che mi hanno insegnato alla tana delle tigri. Non sarà facile, ma ce la farò. Sì, ce la farò.